Jest zasada, rób to, na czym się najlepiej znasz. No to po jakiego diabła będą męczyć się nad programami i tak dalej, i tak dalej. Tusk jeździ, kłamie, łże po prostu ile wlezie. I wierzą mu tam niektórzy, proszę bardzo. Ci stworzyli piramidy przeróżne do tego, żeby okradać nas wszystkich. Ja wielokrotnie chodząc po Warszawie, zresztą w swoim programie też to pokazywałem, brud po prostu taki w Warszawie, że się w głowie nie mieści. Ja to kumam teraz. Rozumiem, dlaczego były ciągłe te podwyżki, bo to nie są tanie rzeczy.
No bo to nie są tanie rzeczy, no.
Tak więc chłopaki, dokładnie tak jak wszyscy guru biznesu mówią na wszystkich szkoleniach, jak mówił Rafał Zaorski teraz na swoim tam piętrze, rób to, na czym najlepiej się znasz. Jesteś młody, atakuj, inwestuj, bo to długo czasu nie masz. No to chłopaki atakują, ile wlezie, ile wlezie, no i co będą się tam martwić jakimiś głupotami. Ale jeszcze jednej rzeczy, czego nie ma, bo Jacek Wrona wymienił.
Nie, ale jeszcze faktury, rób to, ale pamiętaj, żeby w papierach się wszystko zgadzało, żebyś miał faktury, żebyś tam wszystko mógł mieć papier.
Tak, no i żeby jak się złapią, to i tak dalej. Ale jeszcze jedna rzecz, panie redaktorze, bo Jacek Liziniewicz powiedział, że nie ma reakcji.